Dzień dobry, moi drodzy, rozpoczynamy kolejnego vloga. Mamy poniedziałek. Andrzej strzela powietrzem. Także takim akcentem rozpoczynamy i przyszedł mój prezent urodzinowy od mojego męża. Więc zrobimy open box. Idziesz?
Idziesz.
No to git, zaczynamy.
Dobra, daj ja ci powstrzymam, ale to żeby ciebie widzieć całą reakcję, a nie.
Nie, ja sobie poradzę. Dobra, to ja sobie siądę.
Reaction.
Mamy perfumę. To jest Lattafa Opulent Oud. Nie wiemy, jak pachnie. Ponoć ma być uniseksem. I zobaczymy, bo oud jest specyficznym zapachem. Ja jeszcze nigdy nie miałam perfum z udem.
No ma być dymny, intensywny zapach, a ja się sugerowałem tym, że Kasia lubi mocne zapachy. Lubi Black Opium, które mi serdecznie śmierdzi,
Ej, ładnie tu.
więc tak się zasugerowałem.
Szczerze? Zmieściłoby się to tutaj, w tym pudełku, ale według Notino by się to nie zmieściło.
Tak, według pani, która mnie to napisała, się by nie zmieściło.
I teraz tak.
Ale trzeba przyznać, że to pudełko jest fajne.
Jest fajne, zostawimy sobie to pudełko na jakieś tam pierdółki. I teraz tak, Elizabeth Arden Green Tea Nectarian Blossom to jest zapach, który ja Andrzejowi wysłałam, że chcę. Jest to woda toaletowa, to nie jest perfum, ale chciałam zobaczyć, jak pachnie, bo lubię z Elizabeth Arden ten zapach green tea, zieloną herbatę. Minus jest taki, że tamten green tea ja na sobie czuję bardzo krótko, do 2 godzin, więc chciałam zobaczyć, jak będzie z tym.
Mhm. Ale to jak to jest? To się wlewa do toalety, czy jak? No bo no, woda toaletowa, nie?
Nie, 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 nie.
Czyli to o co chodzi? To czym się różni perfum od wody toaletowej?
Intensywnością, projekcją, ogonem i tak dalej. A tutaj mamy Lattafę, <laughs> Kimach, Kajmach. Nie mam pojęcia, jak się czyta, ale to ma być odpowiednik Karoliny Herrery Good Girl. To jest ta szpilka, taki flakon ze szpilką, więc zobaczymy. Oczywiście pełno trocin, trociny zostawimy, bo to jest fajne wypełnienie do prezentu, ale nie chcę tego wysypać. Dała Pani jakąś próbkę czy coś? Nie. Szczerze mówiąc, zmieściłoby się tu jeszcze więcej rzeczy niż 2 opakowania, a na pewno te 3 by się zmieściły. Ale nic, dziękujemy Pani z Notino, że to tak ładnie zapakowała, że się nic z tym nie wydarzyło złego.
Dziękuję.
No, to otwórz jeszcze, jak to wygląda.
Dobra, otwieramy ten.
Już wszystko na jednym kadrze robimy.
Otwieramy ten, bo to trzeba zobaczyć, jak to.
Ja tego jestem też najbardziej ciekawy, nie?
Też jesteś najbardziej ciekawy.
Znaczy, no problem jest taki, że ja się nie znam na perfumach, więc zamawiałem po wyglądzie butelki.
Uuu, nie lubię tego materiału, ale to jest tak, to nie jest zamsz, to jest welur.
To jest... Nie, no to jest zamsz.
Nie, zamsz to w spodniach jest taki...
To jest zamsz.
Nie, zamsz.
Welur by został taki ślad.
Ej, tak ci powiem. No właśnie to jest plus w arabskich perfumach, że oni...
I czekaj. Zrobimy tu zooma na to. To jest zamszowe. O, ale fajnie. No, fajne, fajne.
W arabskich perfumach to jest fajne, że oni naprawdę potrafią w opakowania, a nie są drogie te perfumy. Nawet mamy naklejkę 3D. Tutaj nie wiem, czy to zobaczysz, jak ją będę poruszać.
No, musisz poruszyć. Aha, no coś tam widać, że się rusza, ale myślę, że...
No nieważne. Bardzo fajne. Butelka, flakonik, bo to nie jest butelka, tylko flakonik. Też fajny.
Flacha.
Taki dość konkretny, ciemny. Ja jeszcze nic nie czuję. No zobaczymy. Psikamy do kora.
A czemu do korka?
A gdzie mam zapsiknąć?
Na skórę.
Na razie chcę do korka.
O.
Uuu.
Ja już czuję kadzidło, nie?
Ładny jest. I jest faktycznie taki uniseksowy. A jak na skórze?
No ja bym powiedział, że to jest bardziej męski zapach, niestety.
Jest słodki. Ja go sobie psiknęłam na zgięcie w łokciu.
Ale no, ładny jest.
Ale jest słodziutki. Ładny jest.
Jest słodki, jest faktycznie dymny, nie? Czujesz w tym dym. Bez kitu.
Ja tu czuję cynamon. Czujesz cynamon?
Nie, czuję...
Takie przyprawy korzenne trochę, ale ładne.
Tak, czuję dym, czuję coś takiego duszącego. Nie wiem, co to jest.
Bardzo ładny, pomimo tego, że bałam się tego udu. Mam Lattafę Opulent Oud, bardziej męski zapach niż damski. Jak ktoś lubi ciężkie, drzewne, z cynamonem, no to ja polecam. A teraz przejdziemy sobie do kolejnej latafy, czyli tej latafy Qimmah. Nie mam pojęcia, jak to się wymawia. Miejmy nadzieję, że tak. Trochę poszeleścimy, bo dlaczego by nie? Dobra. To damy na bok i trochę Was przestawimy, żebyście byli ze światłem, a nie pod światło.
Dobrze. Myślę, że tak to... W tle możecie słyszeć Thermomixa. Tu mamy też znowu opakowanie takie zamszowe, welurkowe. I lecimy, otwieramy. O. Hopsa, hopsa. I ta butelka wiem, że jest piękna. No jest piękna. Jest bardzo ładna. Jest zielono-złota. Też ciężka, konkretna butla. Flakon. Wiem, że to nie są butelki, flakon. No i otworzymy, zobaczymy, jak to pachnie. Hops. No. Pachnie jak ta Carolina Herrera trochę.
No to mi się, ja już czuję obydwa naraz. Już mi się...
Także Andrzejowi nie ten, chyba nie za bardzo, chociaż...
Nie no, czuję obydwa naraz.
Aha, Andrzej czuje obydwa naraz. No ten pachnie jak Carolina Herrera Good Girl.
Jest jeszcze mokre.
Jest bardzo podobny. Jest bardzo podobny. Dobrze. Więc lecimy dalej z ostatnim. Wiem. Tu już mamy zwykłe kartonowe pudełeczko, więc dla osób, które nie lubią zamszu, no to na plus. Buteleczka zwykła od Elizabeth Arden. <laughs> Nie umiałam, moi drodzy, otworzyć, wiecie? Takie tu są cyrki. Dobra. Lecimy. Zobaczymy. Uuu.
Niedobry pies, kurwa.
Ładny. Ktoś tam burczy. Ładny. Mam wrażenie, że to jest mocniejsza wersja tej zielonej herbaty.
O, ja już trzy naraz czuję.
Oho, jest jakaś awantura tam. Także to jest mój prezent urodzinowy. Mamy Lattafa Opulent Oud, Elizabeth Arden Green Tea i Nectarine Blossom i Lattafa Qimmah. Tak wam pokażę. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję mojemu mężowi Andrzejkowi. Jest super.
Jesteś super, wiesz?
Wiem. Na zdjęciu ładniejsze.
Tak, no na zdjęciu to robi lepsze wrażenie. Dzień dobry moi kochani w nowym vlogu. Andrzej tester nowych smaków, jedzenie rodem dla influencera. Andrzej influencera.
Co?
No ładnie to wygląda.
No.
Mamy tutaj kaszę kuskus, kurkę, dip paprykowy z sezamem, szpinak, pomidorki koktajlowe, truskawkowe i ser feta. Smacznego.
Ja.
Zabawy z kotem? Hercia, musisz uważać, wiesz? Ojejku, takie jesteście koleżanki? A ty kurde, hera, hera. Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj mamy czwartek. Ten vlog będzie taki trochę poskakany. Ja właśnie jadę na chirurgię. No i tak to leci. Ten tydzień po urodzinach był naprawdę szalony. Starzy ludzie po 30 <laughs> układają puzzle, a dokładniej puzzle z Harry'ego Pottera. A co? Zamówiliśmy je sobie na Vinted, za dyszkę i teraz właśnie staramy się je poukładać. Ja mam inny system, Andrzej ma inny system. Andrzej chce najpierw ułożyć ramkę, ja segreguję kolorami, tu jakieś pomarańczowe, tu trochę niebieskie, tu już zaczęłam układać. No, także zobaczymy, jak nam to wszystko pójdzie.
Poddałaś się? No co ty? Wszystkie dziewczyny na pokładzie, no nie wierzę. Nusia, Zuzia, Hercia i Andrzejek.
Wszystkie suki moje.
<laughs> Pięknie dziewczyny, tak. Idziemy spać? Laski. Idziemy spać chyba, co?
Już nie ważysz 5 kilo.
Tak. No jest Zuzia też, tak. Trzeba po uszku polizać, no no. <laughs> Nie podgryzaj jej, no co ty.
No ją liżę, nie podgryza.
Fajna jest Zuzia? Ojeju! Ale jesteście aniołki. <laughs>
Tak, walczą o atencję.
Piękne dziewczynki. Ty co?
A stary, to jest kot. <laughs> Pamiętaj się.
No, podgryza ci spodnie właśnie. Mamy taki update, że Herze wypadł ostatni mleczak.
No.
<laughs> Ale nie szczelaj szczęką, Hera, no co ty. Zuzia też może być głaskana. Panna. Wiesz? Żalisz się? Pokaż, jak ty pięknie siedzisz. No pięknie siedzisz. Dupka na poduszce. Andrzej, ona coś do ciebie mówi.
No, ona walczy o moją atencję, mówię ci. Co mnie... Wiecie, co się robi, jak szczeniak próbuje przywłaszczyć sobie ciebie? Hera.
Idziemy.
O, widać mnie w oknie.
Co tam? Narzekasz sobie? Ponarzekaj bardziej. Powiedz, jakie życie jest złe i niedobre. Tak. A ty nie narzekasz? Nuna nie narzeka. Nuna to grzeczny pieseł. Nie? Jesteś grzeczny pieseł? Fajny pieseł jesteś? Jasne, że tak.
Patrz, awantura o miskę. Żadna nie je, awantura jest.
Mhm.
Patrz.
Jaki to jest piękny widok. A ten jeszcze lepszy. Także jak będziecie grzeczni, to będziecie mieli kolacyjki.